Po spisaniu zeznań pary oszustów policjanci wracają do głównego śledztwa. Chcą odwiedzić Łukasza, wirtualnego adoratora Julii, którego podejrzewają o poranny napad na kobietę.
Halo, szukam pana Mikołaja Białacha i pana Bakledy.
To my.
O, no to ma pan szczęście, bo właśnie mieliśmy wyjeżdżać. Czym możemy pomóc?
Czekałem na panów w domu. Długo panowie nie przyjeżdżali i w końcu sam się zjawiłem na komendzie.
To pan rozmawiał ze mną przez telefon?
Tak, Łukasz Kryński. Jestem kolegą Julii z podstawówki. W czym mogę panom pomóc? Dzięki. 2 lata temu miałem wypadek samochodowy. Władzy w nogach nigdy nie uzyskałem. Bardzo rzadko wychodzę z domu.
Rozumiem, że internet to takie okno na świat dla pana.
Dokładnie. Nie pogodziłem się jeszcze do końca z wózkiem. Nie lubię też, jak ludzie się gapią na mnie.
A i dlatego pan zaczął korespondować z Julią, nic jej nie mówiąc, tak?
Tak, wydawała mi się równie samotna, co ja. Poza tym przypominała mi stare dobre czasy, kiedy jeszcze chodziłem.
No tak, to by tłumaczyło, dlaczego pan nie chciał się z nią spotkać.
Bałem się odrzucenia. Julia była promykiem słońca w szarej codzienności. Marzeniem o innym życiu. Nie chciałem, żeby zobaczyła mnie na wózku.
No tak, rozumiem. No cóż, nie pozostaje nam nic innego, jak trzymać za pana kciuki i życzyć tak, żeby pan w końcu jej powiedział, no bo Julia wygląda naprawdę na sympatyczną dziewczynę.
Teraz to i tak chyba będę musiał się jej przyznać.
No, my w każdym razie nic jej nie powiemy, ale dziękujemy panu, że się pan do nas pofatygował.
Żałuję, że nie mogłem pomóc.